Dzień dobry, Piast TV. Jak się czujecie przed tym wyjazdem?
Bardzo dobrze. Jesteśmy kibicami Piasta.
Jesteśmy kibicami, to jeździmy zawsze.
Zawsze jeździcie na wszystkie wyjazdy?
Zawsze. Nie na wszystkie, ale jeździmy.
Nie na wszystkie, ale...
Przepraszam, musimy iść.
I hold on to you before the memory's gone. I remember you, you lift my spirit. With you high is all I'm feeling. Remember how we felt alive. I remember.
Nie ma lepszego sposobu na spędzenie niedzieli jak wyjazd.
Dobra atmosfera, dobra zabawa, warto jeździć też na wyjazdy.
Jak jest na wyjeździe?
Bardzo dobrze. Fajnie.
Dzień dobry. Który z panów przywiózł naszych piłkarzy?
O, tutaj był kolega.
Jak się prowadzi autobus pełen piłkarzy?
Bardzo pozytywnie.
Wie trener, ile będzie kibiców naszych?
Nie wiem.
Proszę strzelać.
300.
Więcej.
500. Brawo.
Ile będzie dzisiaj kibiców?
Ja myślę, że tak z 500, co? Tyle będzie.
Ale będzie dużo kibiców naszych.
Tak, widziałem, super. Super, to jest ważne dla nas. Bardzo ważne, bardzo ważne.
Co?
Jesteś w stanie mi powiedzieć, dlaczego masz o tej bliźnie z tyłu głowy, co się stało?
Słucham?
O tej bliźnie z tyłu głowy, co się stało? Czy to jakieś piłkarskie uderzenie? Czy było?
Nie, nie pamiętam, to było bardzo dawno temu. Byłem mały.
No.
Nie znam opowieści.
Biłeś się, jak byłeś mały.
No, wszystko możliwe. No.
Bo tam w górach to na pewno jesteście bardzo krewcy.
No wiesz, dwóch braci miałem, nie? No to mogło być różnie.
No dobra.
You make me stronger, can't go without it much longer. Remember, remember, I remember you. You lift my spirit, with you high is all I'm feeling. Remember how we felt alive. I remember you. You make me stronger, can't go without it much longer. Remember, remember, I remember you. You lift my spirit, with you high is all I'm feeling.
Bardzo ładnie.
No tak, szczerze, tak, właśnie o to chodzi, tak, że pełna kultura, widać, że chłopaki się dobrze bawią, dobrze się czują u nas na stadionie, to się ceni też, tak?
Bardzo ładnie. Kulturalne zachowanie.
Każdy przychodzi na mecz, żeby oglądać fajne widowisko, tak, pobawić się, pośpiewać, tak jak się chłopaki bawią. Także wielki szacunek za to, że przyjeżdżają po to, żeby się pobawić, żeby pooglądać mecz, mimo tego, że no jest tak jak jest, a i tak wspaniale kibicują, wspaniale się bawią.
I remember you. You lift my spirit, with you high is all I'm feeling.